Dzień dobry Państwu, witajcie Państwo. Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy. Wczoraj mówiliśmy sobie o tym, że punktem na mapie makroekonomicznej w czwartek będą odczyty inflacji producentów ze Stanów Zjednoczonych. Odczyty te w ramach takiego wprowadzenia, może zaczniemy sobie od tego, wyszły zgodne praktycznie z tym, co sobie zakładaliśmy, czyli tożsame z inflacją bazową. Inflacja bazowa w pewien sposób zaskoczyła inwestorów i nie, bo odczyty wyszły mniejsze od poprzednich, ale nadal wyższe niż oczekiwały tego prognozy rynkowe. Zatem tożsamą sytuację dokładnie mieliśmy na inflacji producentów i tutaj rynek nie był już tak rozchwiany, jeżeli chodzi o zdyskontowanie tego wydarzenia. Można powiedzieć, że kierunek obrał, obrał prawidłowy. Dzisiaj natomiast kalendarz jest ubogi, jeżeli chodzi o jakiekolwiek odczyty, także gdybyśmy mieli wyłapać trend, który być może na tych rynkach nastąpić, to byłby to raczej trend taki typowo piątkowy wychodzenia z pozycji, z trendów, które w tym tygodniu były dominujące, czyli wychodzenie z pozycji krótkich i długich na dolarze, znaczy głównie długich, tak? Krótkich mówię z perspektywy rynku, czyli patrząc na większość trendów <clears throat> jednak waluty, euro-jen, funt-jen, euro-dolar, Australijczyk przeceniały się w tym tygodniu. Indeksy również nie radziły sobie jakoś najlepiej, dlatego ten piątek może być dniem takiego wyrzucania pozycji, które w tym tygodniu na tym tygodniu wyszły na plus, czyli te pozycje związane z dolarem. Jeżeli, drodzy Państwo, chodzi w ogóle o kalendarz dzisiejszy, to jak widzicie, nie ma tu praktycznie z czym poszaleć. Tak na dobrą sprawę czeka nas tylko indeks nastrojów konsumentów Uniwersytetu Michigan, ale to w ciągu dnia dopiero o godzinie szesnastej i przemówienie jednego członka Rezerwy Federalnej, także nie ma tutaj, że tak powiem, czegoś, pod co rynek już by się pozycjonował, już by grał i już się na to gdzieś tam nastrajał. Także <clears throat> dosyć płasko, jeżeli chodzi o dane makro. Dlatego takie właśnie dni jak ten zwykle sprzyjają odwróceniu trendów. Może tak przejdziemy sobie teraz do mapy futuresów, tego jak to wygląda na futuresach i wspomnę tylko o kilku ważnych kwestiach. Wczoraj pan Powell powiedział, że być może gospodarkę będzie czekało twarde lądowanie i to też pociągnęło kapitał w stronę dolara. O co chodzi z tym twardym lądowa- lądowaniem? Na posiedzeniu Rezerwy Federalnej czwartego maja szef Rezerwy Federalnej, czyli pan Powell, powiedział, że tak na dobrą sprawę widzi miękkie lądowanie rynków akcyjnych przy wzrastających stopach procentowych. Wyższe stopy procentowe tworzą takie mocno recesyjne środowisko, czyli środowisko, które nie sprzyja akcjom ze względu na wyższą, wyższe oprocentowanie kredytów dla firm, już nie każdy dostanie i tak dalej, i tak dalej, nie wchodzimy w szczegóły. Natomiast To miękkie lądowanie ma być takim delikatną korektą na indeksach, na akcjach, nie takim zjazdem, jaki zwykle myślimy, który jest podczas kryzysu. Natomiast wczoraj powiedział, że od czynników niezależnych od rezerwy federalnej przewiduje twarde lądowanie na akcjach, także mamy dwa sprzeczne sygnały, które można odczytać w dwojaki sposób, tak na dobrą sprawę. W dwojaki rynek odczytał w jedną stronę dolarową <clears throat> i w taką też się pozycjonował. Wczoraj obserwowaliśmy bardzo duże zakupy obligacji na rynku, o czym świadczą choćby notowania rentowności. Widzimy no, te ruchy, drodzy Państwo, ostatnio takie pro, proobligacyjne, takie zakupy większych obligacji też świadczą o tym, że niekoniecznie tutaj inwestorzy akurat teraz pozycjonują się pod wyższe stopy procentowe, czyli wyrzucają obligacje, przez co rentowności szłyby w górę. Natomiast ewidentnie na razie tutaj inwestorzy te obligacje nabywają. I tak jak mówię, piątek jest zwykle takim dniem, gdzie trochę się zmienia. Także tutaj też widzimy na razie taki delikatny, delikatne odskoczenie rynku obligacji. Zobaczymy na jak długo i czy to jest tylko taki poranny trend korekcyjny, czy nie. Natomiast trzeba mieć to na uwadze. Ponadto <clears throat> nie wiem, czy Państwo widzieli tą analizę. Jeżeli nie widzieli, zachęcam sobie obejrzeć. Mówiliśmy jakieś dwa tygodnie temu o jenie, szczególnie o jenie, z racji bardzo dużej nadpłynności tej waluty w systemie walutowym. Wczoraj um, władze Japonii zwróciły uwagę na to, że ostatnie sytuacje, które się działy na jenie, teraz mamy trochę oddechu w związku właśnie z rentownościami, ostatnie sytuacje, czyli drodzy Państwo, wybicie szczytów z dwa tysiące pierwszego, dwa tysiące drugiego pod względem e, dolara, dolar do jena, e, nie mogą mieć więcej miejsca, tak, tak jakby zakomunikował rząd Japonii, że takie wahania tej waluty są niepożądane i Japonia będzie się ze szczególną uwagą przyglądać swojej walucie. To bardzo ciekawe, proszę Państwa, stwierdzenie z racji tego, że ta waluta nie wybiła w jeden dzień, nie wybiła w nawet dwa tygodnie, tylko to był ruch naprawdę już długoterminowy. To nie był ruch na już, że to było zaskoczenie, tylko naprawdę ten ruch kreował się już jakiś czas. No ja już jakiś czas mam na myśli mniej więcej od początku, od początku, drodzy Państwo, nawet dwa tysiące dwudziestego drugiego można tak bardzo, bardzo ogólnie to ująć. Dlatego <laughs> dla mnie było to trochę zaskoczeniem, że Japonia dopiero teraz powiedziała, że jen będzie stanowił problem, że takie ruchy, jakie były do tej pory, są niepożądane. A pamiętamy, że w ciągu całego tego procesu nie podziało się nic praktycznie, oprócz Mm, Oprócz, drodzy Państwo, rezerw obowiązkowych, jakieś tam drobne ruchy zostały wykonane. Także dosyć ciekawe, dosyć ciekawe oświadczenie, natomiast nie będziemy się nad tym e, oświadczeniem fokusować. Spójrzmy sobie na futuresy, jak to dzisiaj wygląda. Na zielono indeksy, bo wczoraj dosyć spore spadki. I tak jak mówię, te piątki mogą być dniami takich technicznych korekt, jeżeli te spadki były faktycznie intensywne, jeżeli te trendy były intensywne. Inwestorzy zwykle ci średnio i krótkoterminowi wychodzą z pozycji przed weekendem, żeby nie przetrzymywać tego przez weekend, bo nie wiadomo, co się stanie. Sektor energetyczny Państwo za mną nie widzą, natomiast spróbuję zrobić tak, żeby Państwo widzieli, no i tak nie zobaczycie, więc muszę się przesunąć. Sektor energetyczny dzisiaj również radzi sobie całkiem, całkiem, bo ropa już w granicach zbliża się do tych poziomów stu dziesięciu, czyli takich okrągłych swoich poziomów, przy których już dawno nie była notowana. Dzisiaj jedynie z sektora energetycznego traci na razie gaz, natomiast sektor surowców trzyma się bardzo dobrze, sektor zarówno surowców przemysłowych, surowców rolnych, trochę gorzej radzi sobie złoto, już bliżej tysiąc osiemset niż tysiąc dziewięćset, natomiast dzięki zielonemu sektorowi towarów na zielono mamy również waluty z antypodów, Australijczyk, Nowozelandczyk, mamy kada na zielono, <coughs> czyli większość walut, drodzy Państwo, która jest ściśle powiązana z ruchami takimi aprecjacyjnymi, kiedy rosną, rosną nam towary. Na razie dolar dosyć płasko, jen na razie na czerwono. Nie ma tutaj takich zdeterminowanych ruchów. Gdybyśmy mieli spojrzeć tak ogółem na to, na te kolorki, które są na tych futuresach, mm, można wyciągnąć jeden wniosek. Na razie risk on, zobaczymy, jak to się rozwinie w ciągu dnia. Rano mieliśmy trochę ruchów takich, no można powiedzieć, w stronę jena, w stronę bardziej bezpiecznych aktywów, w stronę obligacji. Natomiast teraz jest to delikatnie wyciągane, w związku z tym na tych giełdach już trochę inaczej się rozkłada. Bitcoin w ogóle wrócił do poziomów około trzydziestu tysięcy, zaraz o tym porozmawiamy. Wczoraj on, drodzy Państwo, zjechał naprawdę głęboko, dzisiaj odbił osiem procent. Także jest to, no można też powiedzieć, taka techniczna odbitka na Bitcoinie. Był w okolicach dwudziestu siedmiu, teraz trzydzieści pięćset, także całkiem nieźle to wygląda. Dolar do jena lekko, dzięki odbiciu tych obligacji z rana, lekko się skorekcił trochę do góry. To właśnie ten wykres, który aż tyle trudności sprawia rządowi Japonii. Natomiast jak spojrzymy sobie na te pary również jenowe, czyli Australijczyk do jena, no na razie w takiej lekkiej stagnacji ten ruch rano był spowodowany oczywiście ruchem na, na rentownościach, bo jest to ze sobą bardzo mocno skorelowane. Spójrzmy, o, mamy euro jena, mamy funta do jena, mieliśmy te dwa zejścia. Mieliśmy również zejścia na walutach, które do teraz w sumie są kontynuowane. Funt radzi sobie trochę gorzej, euro trochę lepiej, bo jeżeli spojrzymy sobie na H jeden, ono no, pomału wyciąga ten ruch korekcyjny tego potężnego ruchu spadkowego na danych inflacyjnych, no jest na razie niewielki, jest taki mizerny, jest kompresyjny, taki mocno ściśnięty i tutaj nie wiadomo za bardzo, nie wiadomo za bardzo, w którą stronę pójdzie. Natomiast po takich ruchach kompresyjnych zwykle spodziewamy się odwrócenia trendu, ale tu trzeba wziąć pod uwagę, że mamy piątek. Więc trochę mniej zmienności, trochę mniej inwestorów, nie mamy za bardzo pod co się pozycjonować. To, co mieliśmy wycenić, wyceniliśmy, czyli inflację. I tak na dobrą sprawę na razie brak takiego jednolitego impulsu do tego, by ten eurodolec się pociągnął do dołu, ale też równie dobrze w drugą stronę brak impulsu, żeby poszedł do góry. Nie ma na razie takich danych, po których moglibyśmy wyciągnąć z siebie wniosek, że może być jeszcze różnie z tym eurodolarem. Natomiast dla mnie na razie, gdybym miała wybrać jedną z dwóch stron, to jednak tutaj wybrałabym bardzo ostrożnie podegranie do góry, bo te ryzyko, które jest tutaj z wyjściem pozycji, jest dosyć spore, więc tutaj myślę, że nawet będzie, zaraz Państwu powiem ile. Myślę, że no właśnie, jest te czterdzieści jeden pipsów, natomiast potencjalny ruch wzrostowy, taki, zobaczcie, że tutaj nie ma praktycznie, drodzy Państwo, żadnej, żadnej korekty, jedyna, która jest, to tutaj takie większe nagromadzenie zleceń, natomiast praktycznie igła do góry mogłaby z tego miejsca pójść i mamy do zrobienia sto trzydzieści cztery pipsy, także um, czy ryzyko warte świeczki? Tej świeczki raczej byłoby warte, no z racji tego, że mimo, że tutaj mamy czterdzieści kilka pipsów, na razie nie ma tego paliwa, jak wspominam, do pociągnięcia tych, tychże spadków. Spójrzmy sobie na indeksy, bo one trochę optymalniej wyglądają. No widać, że otwarcie sesji europejskiej jest trochę wyżej. Wczoraj indeksy Stany Zjednoczone, Europa oraz Azja zamknęły się co do zasady na minusie. Zatem dzisiaj może trochę tego powietrza świeższego przyjść do tych indeksów również. Złoto oczywiście radziło sobie dużo gorzej, za, zaraz złapiemy sobie to złoto. No z racji tych silnie dolarowych ruchów. No tutaj ciężko było się spodziewać po złocie czegoś innego. Skoro mieliśmy nabywanie obligacji, wszystko szło w dolara, zatem złoto nie wykorzystało tej szansy spadających rentowności i niestety nie wybiło. Natomiast jak widzicie, jest blisko takiej swojej strefy popytowej. Ten knot, który tutaj jest, jest bardzo szeroki, bardzo taki e, potężny knot. No i z racji tej szerokiej strefy jest tutaj szansa, że pojawi się cień zleceń oczekujących, cień zleceń kupujących i to złoto trochę wyciągnie nam do góry. Praktycznie, drodzy Państwo, dzisiaj nie mamy za bardzo czego omawiać, no z racji takich lakonicznych ruchów na rynku. No brak tych, brak jakby jednolitych danych do tego, by nam to trochę podrosło. Robi to, co robi, czyli wprowadza taką, taką mielonkę na tym rynku, tak, że wszystko raczej kręci się w miejscu. Zatem trend będzie się opierał po prostu na aktywach skorelowanych, w tym rentownościach, obligacjach, złocie i tym, co się dzieje na futuresach. Także, drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Za dużo nie mieliśmy o czym opowiadać, natomiast proszę być ostrożnym, bo piątki bywają naprawdę czasem zmienne pomimo braku danych. Także do zobaczenia w poniedziałek. Widzimy się na poniedziałkowej analizie. Spokojnego i miłego weekendu i do zobaczenia.